Dobry wieczór Państwu, witam wszystkich w naszym czwartym wejściu na antenę. Dzisiaj gościmy właściwie przedstawicieli Piasta, zarządu Piasta Łubowo, Ryszarda Filipiaka tu po mojej lewej i Klemensa Hoffmana, prezesa i byłego prezesa tegoż klubu Piasta Łubowo, oczywiście Piasta Łubowo. Dzisiaj zaproszeni goście są spoza terenu Gniezna i omówimy sobie sprawy związane z całym sportem w Łubowie. Ale zanim dojdziemy, rozwiniemy temat, jeżeli chodzi o rolę klubu, może panowie troszeczkę od czego zaczęliście swoją karierę sportową? Czy ćwiczyliście jakieś sporty, no poza szkolnymi? Może tutaj pierwszy pan prezes.
To znaczy tak, no czy to o karierze sportowej to nie można mówić, ale wyniosłem to z domu rodzinnego, bo ojciec mój świętej pamięci, no bardzo, bardzo dobrze grał w tenisa ziemnego i oczywiście grał też w piłkę siatkową. Wtedy to były bardzo modne te wszystkie spartakiady zakładowe, w których ja uczestniczyłem jako dziecko, później jako już zawodnik, ale zaznaczam, że to wszystko było sporty w wydaniu amatorskim, nie były to jakieś... No i to tak pozostało i bez tego już się nie dało obyć. Poza...
Pan jest rodowitym mieszkańcem Łubowa?
Nie, gnieźnianinem.
Gnieźnianinem.
Oczywiście jestem gnieźnianinem, mieszkałem przy ulicy Poznańskiej.
O! Aha.
Tak, szkoła numer 3, piłka ręczna też, to się, no zresztą to był sport szkolny. No a taki krótki incydent też miałem do Spartakiady Służby Zdrowia w Mielcu, byłem na Mistrzostwach Polski w badmintonie, no w kometce, czyli nie, to brałem też tam udział, no.
Aha, aha. No to lubię też kometkę.
I tak to pozostało.
Panie Klemensie?
No ja sportem to byłem zainteresowany w zasadzie od młodych lat, szczególnie potem jak w szkole średniej uczyłem się we Wrocławiu. Tam posmakowałem tego sportu trochę więcej. W ogóle ja uprawiałem dużo dyscyplin sportu, ale też w wydaniu raczej amatorskim. Piłka siatkowa, piłka nożna, tenis stołowy, no i zajmowałem się również pięściarstwem, jak byłem we Wrocławiu.
O, to jakie to były lata?
Tak, tak. To były lata 70., 65, 70.
No to mój ojciec już kończył karierę, bo mój ojciec też boksował, ale w latach 63.
No, ja boksowałem we Wrocławiu, w Gwardii Wrocław i potem po przyjeździe tutaj W Steli Gniezno też trochę i potem wyprowadziłem się.
Też we Wrocławiu. Tak, bo to były pobór do wojska. Panowie, ja tak troszeczkę do mnie, bo pan Klemens mi kamerę odjeżdża. O, tak, o właśnie, lepiej będzie pana widać.
Proszę bardzo, na życzenie.
Wyjechałem na kilka lat do Wałbrzycha i tam w Wiktorii Wałbrzych jeszcze, nie?
Aha.
Ale zostałem zatrudniony w klubie sportowym Górnik Wałbrzych. Tam głównie opierało się to na piłce nożnej i tam już weszłem w ten rytm piłki nożnej w zasadzie, nie? Najwięcej.
Skąd pomysł i idea powstania klubu? Czy to była pierwotna nazwa, czy jakaś inna jeszcze wcześniej była? Jak to przebiegało? I od którego roku to się zaczęło?
Znaczy klub sportowy, my żeśmy tutaj w gminie Łubowo działali przed uruchomieniem tego klubu, jakby powiedzieć, sportowego, żeśmy działali
W ramach AZS-u.
w ramach LZS-ach, były to zawody różne wiejskie, między wioskami, zawody gminne. Wyjeżdżaliśmy co 2 lata na Spartakiadę Wojewódzką, reprezentowaliśmy gminę Łubowo w tych różnych spartakiadach wojewódzkich, nie? Ale to wszystko się odbywało na zasadzie, to znaczy finansowaliśmy prawie, że to prywatnie, bo trzeba było trenować gdzieś, trzeba było ćwiczyć, to wyjeżdżaliśmy na salę swoimi pojazdami, zabierało się dzieciaków czy tam młodzież, zarówno dziewczynek i chłopaków, i na treningi i na różnych salach po prostu płaciliśmy te sale również ze swoich pieniędzy. I tak to się zaczynało, a jak powstała idea, żeby właśnie, że powstanie sala w Łubowie, no to wtedy było to nam na rękę i to były lata 96 chyba, 97. I <clears throat> powstała taka grupa założycielska, żeby uruchomić właśnie ten klub sportowy. A był Piast, no bo no to jest taki rejon piastowski, nie? Jesteśmy na tym szlaku piastowskim i tak to padło, żeby jako no, Piast utworzyć tą nazwę klubu, nie?
To może ja dopowiem tak, właściwie to tak znaczy.
Ja może jeszcze tylko dodam, bo właśnie teraz udało mi się uruchomić, będą zdjęcia z różnych imprez, włącznie z leciem waszym, o tym nie będę mówił którym, to powiecie sobie dodatkowo.
Mhm.
Także będą zdjęcia i tutaj Klemens Hoffmann na rowerkach z grupą emerytów jeździ i piłka tu jest i różne imprezy.
Ale
Także nasi słuchacze będą mogli, widzowie będą mogli sobie popatrzeć na te zdjęcia, a tu proszę bardzo.
no żeby tak jak klub powstał, to właściwie to się zaczęło, to taka ta grupa inicjatywna, która powstała, to tu kolega Klemens Hoffmann, kolega Piotr Cielaczyk, Mariusz Wachoń.
To były główne osoby, które zaczęły pracować od dziś około 20 czerwca 1997 roku. To chodziło, prace polegały na przygotowaniu regulaminów, statutu, no i skończyło to się przy tym, że zostali zarejestrowani w sądzie w Poznaniu i to był gdzieś 13 listopad 1997 i od tego roku datujemy początek powstania klubu. W klubie tym, jak żeśmy założyli, to były dwie sekcje. Sekcja piłki nożnej, która już działała przed istnieniem klubu. Sekcja ta, klub naszego Piasta grał w B-klasie. Mogę tutaj dodać, że takim największym osiągnięciem to był rok 1999, gdzie Gminny Klub Sportowy Piast Łubowo na szczeblu wojewódzkim Pucharu Polski odpadł w 1/4 Pucharu z Mieszkiem Gniezno. Taka mała dygresję, bramkę nam strzelił mój kuzyn Bodziu Kozłowski, który był, o tak sobie dopowiem.
Czyli po sąsiedzku.
Oczywiście po sąsiedzku i tam kierownikiem tej drużyny był Wiesiu Woźniak, mieszkający w Pierzyskach, no i paru trenerów tam się przewinęło przez nasz klub, jak trzeba tu powiedzieć Lucjan Ratajczak, Eugeniusz Olszyna znany, a także też kuzyn mój Zdzisław Juliński.
No i coś słyszałem o związku Eugeniuszu też? Też związku?
Eugeniusz Związko to, przepraszam, ale to dopiero później, bo to był
Aha, to przepraszam, przepraszam. <laughs>
trener, proszę pana, od siatkarzy.
Aha.
To mówiłem o sekcji i ta sekcja w piłkę nożną sobie gra. Różnymi tam wielkich wyników nie było, ale czwarte miejsce, piąte, czwarte, tak w środek tabeli gdzieś. No i ta przygoda piłkarska z B-klasą zakończyła się około w 2002 czy 2003 roku, dokładnie już nie wiem. I zostaliśmy przy sekcji piłki siatkowej i tam już były takie drużyny jak drużyna seniorów, drużyna juniorów, drużyna Old Boy, która gra do dzisiejszego dnia i drużyna pań. Może kolega tutaj, Klemens, troszeczkę dopowie, jak to starty były z siatkówką w
Tak,
No
dalszym ciągu.
zaczynaliśmy.
słyszałem, że w trzeciej lidze, tak? Byliście też siatkówką, tak?
A też.
Tak, ale zaczynaliśmy właśnie od tej ligi powiatowej, Mistrzostwa Powiatu Gnieźnieńskiego, to jak tu kolega mówi, od 7 zespołów, ale z tym, że chyba 4 były tutaj z Łubowa. W ogóle Łubowo to jest kolebką siatkówki już od lat. W tej chwili to już jest to 14. edycja, czyli 14 lat z rzędu gramy. Uczestniczy w tych rozgrywkach, no różnie, zależy jak rok przypadał i było 26 zespołów, 20, 18. W tej chwili na ten rok bieżący jest na przykład 10 zespołów.
Dwie ligi były nawet, nie?
Także tak, 3 ligi były nawet, pierwsza, druga, trzecia, Liga Kobiet, nie? Także, że Łubowo naprawdę bardzo prężne było i jest do dzisiaj, nie? Siatkówka to jest kolebka siatkówki na terenie.
Pytanie, ile sekcji i jakie sekcje są obecnie pod egidą Piasta Łubowo?
W tej chwili to są sekcje piłki siatkowej i piłki nożnej oraz sekcja tenisa stołowego, która działa już też od 2 lat, ale na szczeblu amatorskim. No, tydzień temu, bodajże 11 stycznia mieliśmy turniej, to był opisywany, 115 osób, wzięło udział 9 kategorii wiekowych, ale tak to może trochę chaotycznie mówię, ale chcę wrócić do tematu piłki siatkowej, bo to trzeba zaznaczyć.
Tak. Tak.
Tu z kolegą żeśmy tak sobie siedzieli i marzyli sobie, czy my jesteśmy w stanie, taka gmina Łubowo, mieć trzecią ligę. No i udało nam to się zrobić, żeśmy grali 2 sezony w tej trzeciej lidze i taką datą, którą zapamiętam sobie do końca, to był 20 październik 2001 roku, to był pierwszy mecz inauguracyjny na parkiecie naszym w Łubowie, żeśmy grali z Jokerem Piła. Mecz oczywiście przegraliśmy 3-0, no ale
Wstydu nie przyniósł.
nie przyniósł wstydu, z tym, że zaznaczam, w dwunastce tych zawodników, którzy grali w tej trzeciej lidze, to było 10 chłopaków z gminy Łubowo wspomagani dwoma z Gniezna. Także to był nasz wielki sukces. Uważam, nie może sportowy, ale organizacyjny. 2 sezony żeśmy pojeździli, byliśmy w Pile, nauczyliśmy się dużo rzeczy, także do dzisiaj to uważam owocuje.
A teraz Piła przegrywa z Gnieznem.
A teraz Piła przegrywa z Gnieznem, z tym, że tutaj nie chcę nikomu nic umniejszać, ale w tej chwili czy Piła Joker, czy drużyna, dzisiaj byliśmy nawet na meczu, to są UKS-y, Uczniowskie Kluby Sportowe, a KS Gniezno no, się dorobił drużyny, którzy, powiem też, w tej drużynie grają nasi zawodnicy, byli jak, no, tutaj powiem, Jałoszyński Krystian <laughs> dzisiaj grał, czy Mateusz Tomaszewski, żeby już nie wymieniać innych. No także to są już tam paru zawodników z drugiej ligi nawet tutaj gra, także dobry zespół i życzę im z całego serca, że może będziemy mogli sobie chodzić na drugą ligę w Gnieźnie.
Tak, może.
Marzenia się spełnią.
Panie Klemensie, pan był pierwszym prezesem Piasta Łubowo. W chwili obecnej jest pan w zarządzie. Piastuje tutaj stanowisko kolega. Udziela pan się w Nordic Walking i rowery z emerytami jeździcie po gminie Łubowo.
Tak.
Czy to cieszy się popularnością? Ile osób na to się zgłasza? Jak to w ogóle wygląda?
Tak. 2 lata przeszłem właśnie do tej grupy seniorów i próbowałem tutaj, kolega też mnie pozdopingował i żeby coś robić, no faktycznie. Wzięliśmy się za jazdę na rowerach, utworzyła się taka grupa, gdzie się przewinęło przez te chociażby 2 lata gdzieś koło 45 osób.
którzy chętnie uczestniczą. Wiadomo, że nie zawsze pasuje, bo przeważnie to mamy weekendy, nie każdemu pasuje, ale średnio gdzieś te 25 osób do 30 jest zainteresowanych tą jazdą na rowerach. No na przykład w tym roku odbyliśmy 9 rajdów rowerowych po terenie tutaj powiatu gnieźnieńskiego głównie. 9 rajdów rowerowych, przejechaliśmy gdzieś w granicach 400 km. Odbyliśmy 5 rajdów z kijkami, też tutaj po terenie naszym, Skorzęcin na przykład, tutaj Las Miejski, jeziora i tak dalej.
Ale to z Łubowa idziecie do Skorzęcina, czy...
Nie, to jedziemy swoimi pojazdami, dojeżdżamy i o ile chodzi o rowery, to pakujemy rowery na przykład
Aha.
Jasne.
na
Na dach,
Na samochód,
busa, tak, i
no, rozumiem.
bus i
osobowymi dojeżdżamy i tam sobie robimy wycieczkę ileś kilometrów.
przejażdżki.
Takie wycieczki są w granicach 40 kilometrów dziennie, nie?
Bo to widzę, że... Bo i obiadami to się kończy i ogniskami, także...
40, 30. Tak, posiłek, tak towarzysko trochę to nie jest to, że jedziemy bez przerwy, tylko po prostu przerwę gdzieś sobie robimy na kawę, pogadamy, kawały to.
Czy jak się zbliża termin jakiegoś rajdu, czy jednego, czy drugiego, to ogłaszając u siebie w Łubowie, chętni są od razu, czy tak ciężko, ciężko?
Tak, tak, chętni
Chętnie.
Są, tak?
są. My co miesiąc się spotykamy na takim zebraniu, znaczy można to zebranie nie nazywać, ale tam towarzyskim seniorów.
Spotkaniu seniorów.
I a my już jest omawiane, nie? Że już się po prostu seniorzy pytają, kiedy następny wyjazd, kiedy następny, nie? I także
W jaki sposób gmina wam pomaga?
no gmina nic nie pomaga, można powiedzieć, nie? To robimy to sami, tylko tyle, że udostępnia nam salę.
Ale w czym?
Nie, ja źle nie dokończyłem. Gmina klubowi jako Piast Łubowo. Tak, bo tutaj już sąsiad.
A to
Tak.
A to w tej chwili może ja zajmę stanowisko.
klubowi, to jest inna sprawa.
Gmina pomaga bardzo dużo. Ogłasza konkurs i ten konkurs może każdy złożyć ofertę do świadczenia różnych sportu na terenie gminy. I w związku z tym, jak w 2006 roku zostałem prezesem Gminnego Klubu Sportowego, wydawało się nie tylko mnie, ale zarządowi, że no, ta działalność tylko na polu piłki siatkowej, piłki nożnej i od czasu do czasu tenis stołowy, trzeba było to rozszerzyć o imprezy masowe. I jedną z takich imprez to już teraz będzie się odbywał 8. mundial dla szkół podstawowych. Pływanie długodystansowe się odbywało już od 20 lat, ale my żeśmy od 2006 roku w to weszli i tam współuczestniczymy w organizacji też tej imprezy.
Rajdy rowerowe dla dzieci i młodzieży, dla starszych. No i to właśnie tak to się zrodziło, że z kolegą Klemensem, tak jak ty wspomniał, namówiłem, że przyszedł do naszych seniorów i teraz te rajdy tak się cieszą popularnością, że no tu już nie ma co mówić, bo to widać jak tego.
Tak.
No wiele, wiele imprez się przyjęło i co jest ważne, że trzeba było zacząć współpracę ze szkołami, z nauczycielami wychowania fizycznego. Tutaj muszę powiedzieć, jak kolega WF-ista Rafał Franckowiak, Marcin Widziński, oni są też, Marcin jest wiceprezesem.
No praktycznie też ich widuję na każdym turnieju. Jeżeli jestem tam u was, to jest też tam częstym uczestnikiem, pomocnikiem zapewne.
No oczywiście, no oni, jasne, tutaj muszę wspomnieć kolega Jarek Łabuz, no słynny sportowiec, nie tylko ty, bo i oczywiście, no i bez współpracy z tymi nauczycielami, z dyrektorami szkół, to nie byłoby możliwość tak szerokiej działalności w sporcie tym masowym, rekreacyjnym, jaki w tej chwili w Łubowie, uważam, się odbywa.
Tak, to będziemy mieli z nim oddzielny materiał tutaj.
A gmina, to znaczy salę mamy,
No właśnie do tego chciałem dojść.
a salę mamy
Ja przeszkodzę tylko. Ja przypomnę, jeżeli do głosowania głosy oddajemy pod numer 513 311 068, ale to w przerwach i po zakończeniu wizyt gości w naszym studio. Razem z Gracjanem Andrzejewskim będziemy przyjmować głosy konkursowe. Teraz, jeżeli są pytania do naszych gości, czyli przedstawicieli Piasta Łubowo, proszeni są, możecie zadzwonić 665 094 020, ale tylko nie zadzwonić, tylko wysłać SMS-a. Na pewno pytanie zostanie przeczytane i jeżeli ktoś jest zainteresowany jakąś informacją, na pewno tu uzyska. Wracając tutaj, przerwałem. Od czego zaczynaliście jako Piast, czyli w 79 roku, tak?
w 1997.
A, 97, tak, bo dodałem trochę wam. W 97 roku zaczynaliście mając jakie warunki do uprawiania sportu, a jakie macie je obecnie?
No, warunki mieliśmy takie, że od samego początku mieliśmy do dyspozycji salę sportową w Łubowie, za którą nie musimy płacić nic.
A to jest ta sama sala, czy inna była?
Ta sama sala, na której w tej chwili mamy, bo było kiedyś jeszcze było tylko boisko sportowe w Fałkowie, na którym rozgrywa B-klasa. W tej chwili mamy piękne boisko za urzędem gminy z siedzonkami. Bardzo ładne boisko, kameralne.
Ładny stadionik, my to nawet mówimy. W tej chwili nawet już mamy zainstalowane oświetlenie, gdzie możemy sobie, no nie jest to profesjonalne, do wieczora trochę trenować, oczywiście rozgrywać, także w tej chwili do późnej jesieni można sobie treningi prowadzić.
Wieczorami. No ale wieczorami halogeny zawsze można pograć.
To tak się wszystko rozłoży. W tej chwili w piłce nożnej w gminie Łubowo jest 7 drużyn. Gramy 7 drużyn, no i to muszę wymienić je.
O!
To są Wieżyce, Imielenko, Lednogóra, Fałkowo, Owieczki, Leśniowo, żebym nie zapomniał, no i Łubowo. Gramy w amatorskiej lidze piłki nożnej, to jest gmina amatorska liga piłki nożnej w Pobiedziskach.
Ale to gracie na trawiastej czy halówkach?
Nie, to jest trawiaste.
Trawiaste.
To jest trawiaste. Chociaż jak tutaj kolega mówi trawiaste, no to halówka to też gramy na Orliku w Lednogórze, gdzie co rok odbywa się, nie dopowiedziałem o tym, turniej o Puchar Wójta Gminy Łubowo. No i tam zawsze startuje 4, 5, 6 drużyn.
Będąc ostatnio u Was, czyli 11 stycznia, kiedy był ten turniej sylwestrowy, tak naprawdę to był mikołajkowy. Zima przeszkodziła, żeby go tak, Ksawery nam przeszkodził.
Ksaweryna.
Dowiedziałem się, że macie apetyt na Orlika. Jak to jest?
To znaczy, no Orlik to nie będzie, ale będzie, tak rozmawiałem z wójtem, zresztą nie wiem, czy pan też rozmawiał, ale są takie zakusy, bo w tym roku inwestycje są duże, no wszystkie wioski otrzymały świetlice, już mają gdzieś place zabaw, nie place zabaw. No i w tej chwili już są rozmowy prowadzone po wykup gruntu, na którym powstanie boisko, na którym będzie można grać piłkę nożną, piłkę siatkową, ręczną.
Czy to będzie bardziej trawiaste takie?
Takie trawiaste
Czy będzie sztuczna nawierzchnia?
raczej tak.
Raczej sztuczna.
No, do
Panie Klemensie, tak podsumowując Pana dokonania i obecną pracę na rzecz sportu i rekreacji.
No jeszcze w dalszym ciągu uczestniczę, jestem czynnym działaczem na terenie tutaj gminy, szczególnie Łubowo, bo to mnie najbardziej interesuje. Tak jak już wspominaliśmy, zajmuję się grupą seniorów. W miejscowości, w której mieszkałem, otworzyła się również nowa sala, świetlica. Też wszczepiłem tam sport, zresztą tam sport ode mnie mieli zawsze szczepiony i prowadzimy rozgrywki tenisa stołowego, szachy, warcaby, imprezy rekreacyjne różne dla dzieci, także to jest szczególnie przeznaczone dla miejscowych mieszkańców. Nie?
No, cały czas prowadzę przez 14 lat, już 14. edycja Powiatowa Liga Piłki Siatkowej. Tutaj należy podziękować również klubowi sportowemu Piast Łubowo, bo ze względu na to, że nam naprawdę dużo pomaga, udostępnia nam salę gimnastyczną, salę sportową, ponieważ no niestety rozgrywki powiatowe, ale na terenie powiatu czy w Gnieźnie nie ma gdzie grać, nie? Ale dzięki uprzejmości właśnie tutaj Urzędu Gminy, tak,
Znaczy grać jest gdzie, tylko chodzi o finanse zapewne.
A gmina Łubowo to fundusz
grać jest gdzie, ale po prostu
Sponsoruje,
sponsoruje.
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 To trzeba zaznaczyć.
I to już jest od lat, a teraz ostatnie 2-3 lata to w zasadzie tylko się u nich odbywają te rozgrywki, pomagają nam przy sędziowaniu, także że naprawdę należy podziękować i zarówno wójtowi, jak i tutaj prezesowi klubu i zarządowi, którzy nie utrudniają, tylko po prostu możemy te rozgrywki odbywać. Cieszy się to dużym zainteresowaniem, także trudno jest to przestać, bo no chcą po prostu, chłopacy chcą grać, chcą dziewczyny grać, także że jest to bardzo popularne i mi się zdaje, że przez to też zachęciło to tyle KS Gniezno, żeby coś z tą siatkówką ruszyć, nie?
Panie prezesie, podsumowanie dzisiejszych tutaj wizyty.
No na zakończenie bym powiedział tak, żeby tak się działo, to nie jest moja opinia, ale opinia innych, że w Łubowie w sporcie amatorskim się dzieje dobrze i dużo dzieje, to podstawą tego trzeba mieć pasję.
Przede wszystkim.
To jest podstawa do tego. Nie można tak jak kiedyś na 15-leciu z panem, pan ze mną robił wywiad i powiedziałem, że nie należy kombinować, to tego młodzież i nikt nie lubi. Trzeba, jaka jest impreza, musi być regulamin, wszystko do końca opracowane, przejrzyste, jednoznaczne. No i takich pasjonatów, tu jak kolega <laughs> Klemens, z którym oby było więcej, no i wtedy sport w gminach będzie kwitł.
Oby było więcej.
Bo nie sam pieniądz jest potrzebny, ale pasja do tego, jeszcze raz to podkreślę.
Ja dziękuję <clears throat> za przybycie do naszego studia. Nie wiem, czy wyczerpaliśmy temat. Jeżeli coś jeszcze byście chcieli dorzucić, to proszę bardzo.
To znaczy jeszcze by trzeba było się pochwalić tutaj siatkarzami, oprócz tego, że brali udział w rozgrywkach trzeciej Ligi Państwowej dwukrotnie w klasie okręgowej, to jeszcze dwukrotnie zdobyli mistrza województwa wielkopolskiego,
O.
Tak.
bo co roku jest turniej o Puchar Marszałka Województwa Wielkopolskiego, nie?
O Puchar Marszałka województwa w ramach LZS-u, nie?
I my tutaj jako gminę, jako powiat gnieźnieński, powiat reprezentowany jest przez Piasta Łubowo, nie?
Piasta.
To już od lat tak jest i zarówno przez dziewczyny Piasta Łubowo, jak i mężczyzn. Dwukrotnie zdobyli panowie mistrza województwa wielkopolskiego, raz byli na drugim miejscu.
Natomiast dziewczyny no, do finału nie wchodziły, ale również co roku biorą udział, reprezentują powiat gnieźnieński i też w tej grupie eliminacyjnej są na drugim, trzecim miejscu, także nie jest źle.
Może jeszcze dodam to, że na wniosek Okręgowego Zrzeszenia RZS w Poznaniu Gminny Klub Sportowy Piast Łubowo został odznaczony przez Zarząd Główny w Warszawie, byłem tam osobiście. Było to odznaczenie Sportowy Znak Jakości Omega. Wręczał mi osobiście wtedy prezes Zarządu Głównego, pan Roman Jagieliński. No to taka też uznanie było, że klub pracuje dobrze.
Panowie, ja dziękuję jeszcze raz za przybycie do naszego studia. <clears throat> Rozmawialiśmy z Ryszardem Filipiakiem, prezesem UKS GKS Piast Łubowo oraz Klemensem Hoffmanem, członkiem zarządu Piasta Łubowo. Myślę, że wyczerpaliśmy w miarę obszernie tematykę sportu uprawianego i rekreacji zarazem w Łubowie. Liczę, że chociaż raz w miesiącu będziemy się tutaj widywać. Będziemy sobie omawiać, bo jest co omawiać. Tutaj pan Klemens na pewno też będzie chciał podzielić się siatkówką, bo jakby nie patrzeć, często te materiały na bieżąco dostajemy na serwis sportgniezno.pl. Ja dziękuję i będę Was witał przy następnej edycji, jeżeli dacie się panowie zaprosić. A kolejnym gościem z Łubowa, który będzie w takim materiale poświęconym o karate, będzie Piotr Cielaczyk, również prowadzący sekcję Kyokushinkai właśnie w Łubowie. Dziękuję panom.
Dziękuję również. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia.